Cześć, w tym wideo pokażę Ci, jak zmieniło się życie Łukasza na przestrzeni 6 tygodni od rozpoczęcia współpracy ze mną. Łukasz zgodził się na to, żeby opisać jego przypadek i też napisał mi opinię, którą tutaj będziemy się posługiwać. Łukasz, 32 lata, twórca internetowy, trafiłem na Michała przez reklamę na Instagramie. Gdy odezwałem się do niego, byłem w totalnej rozsypce i niechęci do wszystkiego. Moim największym problemem było to, że mimo wielu atrakcyjnych zasobów, jakie posiadam, przyciągałem tylko problematyczne kobiety, najczęściej po jakichś traumach. I to prawda, Łukasz rzeczywiście jako mężczyzna przedstawia bardzo dużą wartość, ale nie potrafił jej zauważyć. Czułem ogromną frustrację, a czasem wręcz rozpacz, że mimo tylu osiągnięć i aktywnego podrywania kobiet na ulicy i na Tinderze, nadal nie zasługuję nawet na normalną dziewczynę. Miałem wrażenie, że im bardziej się staram, tym bardziej świat śmieje mi się w twarz. I to jest bardzo częsty przypadek mężczyzn, którzy już właśnie osiągają te sukcesy, ale mają niepoukładane życie wewnętrzne, że właśnie nie potrafimy zauważyć tej swojej wartości, nie potrafimy doceniać samych siebie, mamy problem z poczuciem własnej wartości i pomimo to, że mamy zewnętrzne czynniki, które świadczą o naszej wartości, to my nadal mamy poczucie w sobie, że nie zasługujemy na to, żeby obcować z atrakcyjnymi, wartościowymi kobietami. Przed rozpoczęciem współpracy miałem obawy, że nie da mi się pomóc i jestem skazany na takie życie. Na szczęście się myliłem. Do współpracy z Michałem przekonało mnie jego zaangażowanie i empatia, widoczne już w pierwszej konsultacji, po której zdecydowałem się na stałą współpracę. I tak rzeczywiście było. Łukasz odezwał się do mnie, nawiązaliśmy kontakt, odbyła się pierwsza konsultacja, po czym zdecydował się na wzięcie udziału w moim programie mentoringowym. I zaczęliśmy współpracę, zaczęliśmy spotykać się co tydzień i tak naprawdę stopniowo szeregować nowe przekonania, które jak zaraz zobaczysz, zmieniły mu jego zewnętrzny świat. Dzięki Michałowi moje życie znacznie się zmieniło w ciągu kilku tygodni. Uświadomiłem sobie swoją wartość, przestałem się tak przejmować opinią innych, czyli pozbyliśmy się tutaj znacznej potrzeby aprobaty innych i zacząłem realizować zajawki, o których zawsze myślałem, ale bałem się wyjść do ludzi. I to jest jedna ze składowych części atrakcyjnego mężczyzny, że nie wystarczy tylko myśleć o swojej wartości, nie wystarczy tylko ją zauważać, ale należy ją też przedstawiać. Przedstawiać poprzez swoją aktywność, poprzez aktywne uczestniczenie i zaangażowanie w swoje życie. I to jest również jedna z części, na której skupiamy się w naszej pracy, czyli z jednej strony na naszej emocjonalnej strefie, tak, na poczuciu własnej wartości, na samoakceptacji, na miłości do siebie, na zdrowym związku z samym sobą, czyli rozpoznaję swoje emocje, swoje potrzeby, swoje granice, ale również na aktywnym uczestniczeniu w swoim życiu. Wstaję w swojej męskiej energii, wytyczam plan, zaczynam go realizować, a przez to aktywnie angażuję się w swoje życie, zmienia się moja energia, a dzięki temu łatwiej jest mi właśnie pokonywać te moje wewnętrzne bariery Przez co ten kontakt z kobietami naturalnie jest łatwiejszy. Rozmawiając z kobietami, widzę u siebie inną energię. Nie jestem już w cudzysłowie petentem, który prosi o ich akceptację, a facetem, który zna swoją wartość i ma swoje wymagania. I to jest pierwszy nasz sukces z Łukaszem, ponieważ właśnie pomimo to, że ma 32 lata, to cały czas wychodził w stosunku do kobiet z przestrzeni właśnie proszącego, z przestrzeni braku, z przestrzeni petenta, gdzie bardzo często, będąc w takiej przestrzeni, wystawiamy kobietę na piedestał, że ta kobieta jest w jakiś sposób bardziej wartościowa ode mnie, że ja muszę coś jej udowodnić, że muszę się dla niej bardziej starać, że ona może rzucać mi kłody pod nogi, a ja będę jej pokonywał, będę pokonywał kolejne wyzwania, które rzuca mi ta kobieta i jak w końcu udowodnię swoją wartość, wtedy będę mógł zasłużyć na nią. A to, na czym ja się skupiam w naszej pracy, to całkowicie pozbyć się takiego przekonania, że kobieta jest w jakimkolwiek stopniu wyżej ode mnie na poziomie emocjonalnym czy na poziomie psychicznym. Skupiam się na tym, aby mężczyźni mogli traktować siebie na równi z kobietami, co nie jest jakimś wielkim odkryciem, aczkolwiek wielu mężczyzn właśnie nawet z dużymi zasobami ma z tym problem, bo jeżeli traktujemy kobietę w sposób taki, że ja muszę na nią zasłużyć, że ona jest wyżej ode mnie, możemy wejść w archetyp synka i matki, czyli ja muszę zasłużyć na to, żeby ta kobieta powiedziała mi, czy ja jestem godzien, ja traktuję ją jak swoją królową, ale będąc przy niej giermkiem. A wtedy kobieta nigdy nie będzie mnie prawdziwie szanować, nigdy nie będzie prawdziwie za mną podążać, nigdy nie będzie mnie prawdziwie pożądać, nie będzie mogła wejść w pełni w kobiecą energię przy takim mężczyźnie, ponieważ on sam nie sięgnął po swoje męstwo, on sam nie sięgnął po swoją moc, tylko jest cały czas w roli właśnie tego petenta i proszącego. A jeśli ja chcę mieć królową u swojego boku, to ja powinienem być królem i wtedy ta kobieta może wejść w relacji ze mną właśnie w swoją uległość, w swoje oddanie, w swoje zaufanie, oddać mi tą kontrolę, a ja mając dobrze rozpoznane swoje cele, swoje emocje, swoje potrzeby, mogę prowadzić w relacji z uważnością na potrzeby tej kobiety. I tutaj celem Łukasza akurat nie był związek, tylko otworzenie się na kobiety. Jak sam tutaj pisze, konkretne efekty z kobietami pojawiły się już po kilku tygodniach i po prawie 5 latach posłuchy przespałem się z 3 dziewczynami w ciągu 3 tygodni. To, co chcę zaznaczyć, to w mojej pracy nie używam jakiejkolwiek manipulacji, sztuczek wywierania wpływu czy innych technik, które mają w jakiś sposób zmanipulować dziewczynę. Z tego, co relacjonował mi Łukasz, dziewczyny, które przyciągnął do swojego życia, dwie z nich same przyjechały do jego mieszkania otwarte seksualnie na tyle, żeby dosłownie korzystać z przyjemności i uroków życia. I to, co jest fajne, że niekoniecznie właśnie otwartość seksualna musi być kojarzona z tym, że któraś strona na tym traci. Tak? Jeżeli mamy w sobie pozwolenie i otwartość na dosłownie wolne współżycie, obie strony mogą z tego czerpać i żadna nie musi na tym tracić. I tak właśnie jest w przypadku Łukasza. Polecam Michała każdemu, kto potrzebuje męskiego wsparcia w kwestii kobiet i prawdziwej satysfakcji z życia jako facet. Nie chcę tutaj bić piany o swojej osobie, aczkolwiek to, na czym się skupiam, nie polega tylko i wyłącznie na skupieniu się na relacji z kobietą, tylko na satysfakcji z własnego życia. I to jest ten magnetyzm, który przyciąga kobiety autentycznie do męskiego życia. Czyli celem nigdy nie może być kobieta sama w sobie, tylko moje szczęśliwe życie, moje poukładane wnętrze, a wynikiem tego może być szczęśliwa, satysfakcjonująca relacja z kobietą. W przeciwieństwie do innych mentorów, z którymi miałem do czynienia, Michał nie leci po łebkach, dając feedback, po którym czujesz się jak nieudacznik, ale do każdego podchodzi indywidualnie i z empatią, dając rady, których potrzebujesz dokładnie na tym etapie i pozytywnie nakręcając na działanie. Bardzo miło się czyta pozytywne słowa o samym sobie, aczkolwiek tak, ja w swojej pracy też skupiam się bardzo na inspirowaniu, na pobudzeniu kreatywności moich klientów, żebyśmy wspólnie byli w stanie tak naprawdę odnaleźć to, czego potrzebujesz, ale w zgodzie z tobą, w zgodzie z twoimi wartościami, bo na tym mi zależy, ponieważ ja ci towarzyszę w twojej drodze, ale tylko przez pewien okres twojego życia i ja zawsze będę chciał oddawać ci tą odpowiedzialność za twoje życie, żebyś to ty przetwarzał cały ten proces przez samego siebie, żeby to wszystko było zgodne z tobą. Jeżeli ty potrzebujesz mieć partnerkę na stałe, będziemy skupiać się na tym. Jeżeli ty chcesz w ogóle wyjść właśnie do ludzi, będziemy skupiać się na tym. Jeżeli ciebie nie interesują akurat teraz kontakty z kobietami, tylko chcesz odbudować się po rozstaniu, będziemy skupiać się na tym, abyś lepiej czuł się sam ze sobą i dzięki temu był przygotowany w przyszłości na zdrowsze, bardziej satysfakcjonujące relacje z kobietami. Gdybym mógł coś powiedzieć sobie samemu przed rozpoczęciem kursu, powiedziałbym: dokładnie takiego wsparcia szukasz. Dzięki za pomoc w budowaniu zajebistego życia. Michał. I to był Łukasz. Za tą współpracę jestem bardzo wdzięczny, ponieważ takie osoby, które są prawdziwie zaangażowane w proces transformacji, praca z takimi osobami jest najbardziej wdzięczna, bo widać progres po każdym tygodniu, jeżeli ktoś rzeczywiście się przykłada. Ja w takiej sytuacji jestem prawdziwie zafascynowany i z ochotą spotykam się na każde kolejne spotkanie, bo widzę, że ta osoba chce, bo widzę, że ta osoba rośnie i ma progres, co jest najbardziej budujące dla mnie, jako że jest to moja praca. Z Łukaszem również porzucaliśmy jego rolę ofiary, tak? Ponieważ czasem niektóre osoby mają ten archetyp ofiary w sobie, szukają cały czas winnych na zewnątrz, nie chcą wziąć odpowiedzialności za swoje życie i wchodzimy w użalanie się nad sobą. Tutaj daliśmy radę pooczyszczać się z tego i wyjść właśnie z tej roli ofiary, a dzięki temu zintegrować w sobie więcej mocy. Czyli tak naprawdę nasza praca nie polega tylko i wyłącznie, co powtarzam, na skupianiu się na kobietach, tylko na uzdrawianiu swojego wnętrza, bo kiedy ja zaczynam uzdrawiać swoje wnętrze jako człowiek, to podwyższam też poziom swojej energii, poziom swojej wibracji i przez to mogę przyciągać osoby do swojego życia również na wyższym poziomie, również osoby, które są fajnie, żywo zaangażowane w swoje życie i przez to więcej z niego czerpać. Więc jeżeli ty również chcesz uzdrowić swoje poczucie własnej wartości, chcesz zrozumieć w ogóle, za czym kobiety autentycznie podążają, co zrobić, żeby stać się atrakcyjnym mężczyzną, ale jak w ogóle wzbogacić swoje życie, jak uatrakcyjnić swoje życie, w jaki sposób stanąć w swojej męskiej energii, z czego wynika tak naprawdę twoja pewność siebie, zrozumieć swoje potrzeby, zrozumieć swoje emocje, zrozumieć swoje granice, a dzięki temu tworzyć świadome relacje z kobietami, to napisz do mnie w wiadomości prywatnej mentor, napisz do mnie w wiadomości na Instagramie albo odezwij się do mnie mailowo na kontakt@przebudzonamęskość.pl, a ja się do Ciebie odezwę i porozmawiamy, co jesteśmy w stanie zrobić, żebyś był bardziej usatysfakcjonowany ze swojego życia.